Chciałbym zaprosić wszystkich mieszkańców już Kościerzyny i nie tylko Kościerzyny, ale okolic do wzięcia udziału w akcji, do której przystąpiło miasto Kościerzyna. Jest to akcja Garniera Upiększanie parków. Można na stronie miasta znaleźć adres mailowy, na którym można się zalogować i oddawać głosy. Im więcej tych głosów oddamy, im więcej uzyskamy, tym nasze szanse w uzyskaniu dofinansowania na tego projektu są większe. Także jeszcze raz chciałbym wszystkich mieszkańców i nie tylko mieszkańców, a także może i całe województwo zmobilizować w głosowaniu na Kościerzynę. Przy okazji poproszono mnie o to, żebym przedstawił moje pierwsze odczucia czy wrażenia po ponad 4 miesiącach, no prawie 4 miesiącach funkcjonowania na stanowisku burmistrza Kościerzyny. Rzeczywiście muszę powiedzieć, że jest to bardzo ciężka praca. Przede wszystkim bardzo ciężko i bardzo trudno znosi to w tym momencie moja rodzina. Natomiast wszyscy się cieszymy. Widzimy, że mieszkańcy dali nam duży kredyt zaufania, starają się nam pomóc, starają się z nami rozmawiać. Mam nadzieję, że wyjdzie to tylko dla dobra miasta. W tym czasie zdecydowaliśmy się już złożyć projekt, czy przystąpić do projektu budowy budynku socjalnego, bo potrzeby mieszkaniowe są rzeczywiście bardzo duże w mieście Kościerzyna. Przeanalizowaliśmy i zmieniliśmy w niewielkim stopniu schetynówkę, którą pozyskało miasto Kościerzyna. Cały czas na bieżąco staramy się jak najbardziej zmodernizować przebieg obwodnicy Kościerzyna, połączyć tereny, które obwodnica Kościerzyny będzie dzielić, a ze strony funkcjonalnej ten podział nie jest dobry dla mieszkańców Kościerzyny i dostaliśmy już zapewnienie od dyrektora Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, od wykonawcy, od projektanta, że zrobią wszystko, żeby do końca kwietnia, kiedy muszą złożyć projekt budowlany przebiegu obwodnicy, postarają się to wprowadzić do projektu obwodnicy miasta Kościerzyny. Od 1 kwietnia, nie jest to żart prima aprilisowy, wprowadzamy bezpłatną komunikację miejską na terenie miasta. Podzieliliśmy środki dla organizacji pozarządowych. Przydzieliliśmy większość pomieszczeń w budynku przy ulicy Traugutta organizacjom pozarządowym. Bardzo są z tego zadowolone. Staram się cały czas na bieżąco rozmawiać z mieszkańcami i o to bym prosił mieszkańców, żeby cały czas mnie pilnowali, żebym został blisko nich. I to jest najważniejsze, myślę. I przy takiej wspólnej pracy mam nadzieję, że te 4 lata nam szybko miną, wszyscy z nich będą zadowoleni i będziemy tylko patrzeć, jak nasze miasto zmienia się w dobrym kierunku.